To pa, miłego dnia.
No patrzę.
Miłych lotów.
Tato, mogę być czarniutkim kotkiem na Halloween?
Możesz być czarniutkim kotkiem, jakim tylko chcesz. Mamka odstawiona do pracy, a my jedziemy, Lenuśka, zobaczyć opuszczony szpital w Bad Berneck, tak? Już mamy trasę, dwadzieścia pięć minut jazdy, dwadzieścia dziewięć kilometrów.
Tato, czy mama ma jutro ferie? Czy ma?
Nie. Jutro nie ma ferii. Jutro mama pracuje. Jutro pracuje i pracuje cały tydzień. Tata ma jutro Feiertag.
Mama mówi, że Hubert dostanie rózgę.
Tak? Rózgę to się na Mikołaja dostaje.
Mama chce Hubertowi dać rózgę.
Tak? A to dlaczego niegrzeczny był? Co zrobił?
Bo on wczoraj krzyczał.
No, żeby tylko deszcz nie zaczął padać, bo nic z naszej wycieczki nie będzie. Trzeba będzie się chować przed deszczem, zanim zwiedzę. Ciekawe, czy tam w ogóle można wejść na ten teren tego szpitala. Może jest odgrodzony jakoś. Może jakoś uda się nielegalnie wbić do środka i coś nagrać. No i pogoda, żeby była, to by można było dronem polatać trochę. Też cyknąć parę zdjęć z góry. Zobacz, jaka górka piękna ze skałą. Jesteśmy już w Bad Berneck. Tutaj jest też jakiś opuszczony hotel, ale nam nie chodzi o ten.
Ja trzymam czapusię moją.
Chodzi nam o inny hotel. Pojechaliśmy tam na górę, ale nie ma gdzie zaparkować. No i musimy się przejść na piechotę tam. Policja też wjechała. Zobaczymy, czy oni gdzieś pojechali, czy co. No nic, jakieś trzysta czterysta metrów musimy się przejść. Nie mogliśmy tam dalej przejechać. Teraz tu jeszcze policja stoi. Wcześniej tylko ta ciężarówka. No nic, idziemy dalej prosto. Może zgłoszenie dostali, bo ktoś jest w tym hotelu i poszli dalej pieszo. Nic nie wiadomo, zaraz się okaże. W radiowozie nikogo nie ma. Młodzież wyprowadzana przez policję z tego miejsca, czyli są jacyś konfidenci.
Czemu serwus mówię?
No to już jesteśmy na miejscu. Tak?
Widzę jeszcze taki dół tam.
Mm.
Jesteśmy na miejscu i chyba wejście tam nie będzie możliwe.
Idziemy na dół. Tam jest
Tutaj zaspawane kratami. Jakiś domofon jest, był. Lampy. Aha. Wejście jest zabronione. Tutaj. Hmm, teraz sprawdzimy. Nie dotykaj, kochanie, tych brudnych krat. Chodź. Idziemy dalej.
na dół?
Zobaczmy, co tu jest. Jakiś ogród jest, Lenka.
A czy się zgubiliśmy? Tato, czy się zgubiliśmy?
Jeszcze nie. A tutaj widać na takiej górze.
Tato, a czy umiesz ty się zgubić?
Jesteśmy dość spore tutaj te górki też.
A tato, czy umiesz ty się zgubić?
Czy ja się umiem zgubić?
Mhm.
Umiem.
A gdzie?
No wszędzie. Nawet w domu.
Nie.
<laughs> Dlaczego nie?
Nie w domu.
W domu też.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie. Nie w naszym domu.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Dochodzimy chyba, Lenuśka, do tego ogrodu.
Tego wielkiego?
<coughs> Tak. Tu jakaś dziura jest. Zobaczmy, co tu jest. Rodzaje kamieni to będą różne. Alun, bazalt, anchole, diabas, granit nawet. Kwarc. Uran. To może być niebezpieczne. Tak?
Co?
A na drugiej mapie, jak się wydawało, wydobywało te minerały. Chyba z ziemi niegdyś. Było jakieś wykopalisko. Jest jakiś sprzęt do wydobycia.
Co to?
I rzeczywiście tam na dole jest jakaś jaskinia. Hmm.
A kto mówił tak, że tam...
Zobacz, Lenia. Zobacz tam na dół jaka dziura. A widzisz tędy <laughs> przez kratki.
Mhm.
Pajączek. Co my tu mamy?
Spadon.
Jakiś taras widokowy.
Pajączek na dół.
Zdjęcie z tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. Tutaj dziewięćset dziesiąty.
Kurczę.
Zobacz, tato, tu jaki rysunek.
Oho. No fajnie, fajnie. Tylko jak tam dojść teraz?
A tu, zobacz tutaj.
No. Co?
Tak.
No jest, tak i tak. I co jest jeszcze? No.
A tam
Ptaszki tutaj nawaliły na zdjęcie. Czyli cały park tutaj jest. Można sobie pochodzić, widać, kurwa, ludzie zostawiają śmieci.
to jest kanie.
Jak to mówią, pełne przyniósł, a pustego już mu się nie chciało.
A tato, tu picie jeszcze jest. Tu jest.
Chociaż lżejsze. No, nie podnoś, kochanie, z ziemi tych butelek.
A tato, to jeszcze picie jest.
Postawisz tu komuś i ktoś się napije, tak?
Ale...
Jakby był spragniony, bo jeszcze jest, tak?
Mhm.
Może się napić. Ale tam jest, kochanie, śmietnik, to może do śmietnika wyrzuć.
Nie, tam jest jeszcze.
Jedna butelka dwadzieścia pięć centów. Nie, jeszcze jest, to ktoś się napije. Super. To idziemy, idziemy dalej z powrotem.
Kiedy ktoś się napi.
Wejdziemy tam gdzieś na górę, znajdziemy sobie dobre miejsce
Napije tej wody, jak tam
i spróbujemy tu polatać.
ładnie. Kogoś
Bąk. Coś tam, kurde, wydobywa z tego kwiatka. Tak? Nektar spija z kwiatów. Nam widać kawałek tego szpitala, który chciałem sfotografować i do którego niestety, kurde, nie wejdziemy z Lenuśką.
ładnie ten.
Będę musiał może jeszcze kiedyś tu przyjechać i odwiedzić ten obiekt.
Ze mną?
Jak to tam wygląda. Szpital to hotel, bo zaraz to jest szpital, nie hotel, tak? Plotkarze tubylcy twierdzą, że tu był Hitler, czyli się leczy. Idziemy dalej zwiedzać Roter Park. Takie góreczki pokonujemy po drodze. Co tu są za ptaki? Dzięcioły są. Rote Park. Rzućmy okiem na szlak. Gdzie my to jesteśmy? Nie wiadomo. Poziom pierwszy. Chyba byliśmy tu na poziomie drugim.
Mhm.
Ale tu żeśmy tego nie widzieli. Nie, my jesteśmy tutaj. Teraz w tym miejscu gdzieś. Tu pokazuje, że można by było iść jeszcze dalej. Tu jest ten mały budyneczek.
Ale tam nie ma.
Tak, wrócimy się, Lena, i może pójdziemy tam, zobaczymy, czy się da tam pójść, to jeszcze kawałek się przejdziemy tam do góry.
Zobacz, jakie zwierzątko tu chodzi.
Wow, co to za zwierzątko jest?
Zasuwa tak. Czyli jednak miałem rację, to był kiedyś hotel, w którym pomieszkiwał Hitler. Ale jak to zarosło. On jest tu zaraz za tymi krzakami, a tutaj tak dużo placu było.
Chodź, tato, idziemy do samochodu.
Myślałem, że będzie można tam wjechać i się dostać. Idziemy, kochanie, do samochodu. I że będzie można zrobić parę zdjęć. Ale niestety w takiej sytuacji wracamy, tak, Lenka?
Chodź.
Kolejna atrakcja.
Em taki...
Zobacz, Lena, tu jest pająk.
Pająk?
Dopiero.
Pająk!
Kolejna atrakcja. Roter Park, czyli wejście do kopalni.
Kopalni.
Tak, tutaj można obejrzeć, jakie były używane narzędzia do wydobycia. Tak. Tu mamy połączenia całych kopalni.
Tato. Ja bym...
U góry stał typek, wyciągał drugiego typka.
A tato... Ja tu... A czy zobaczymy tą kopalnię?
No nie, ona jest zamknięta tutaj. No,
Jak tam w środku ciemno?
no ciemno jest, jest na kłódkę zamknięta i dużo pajączyn i pająków jest.
A czy jest?
Nie ma sensu wchodzić. Idziemy dalej, to już chyba koniec dzisiejszej podróży.
A czy tam same muchy?
No, jestem trochę zawiedziony,
Ale czy tam jeszcze muszki są?
że tego szpitala nie mogłem sobie sfotografować.
Są tam muchy? A czy są tam muchy?
Niestety tutaj wylecieć dronem to jest po prostu masakra.
A czy są...
Taras widokowy. No niestety zasłaniają drzewa.
A co to?
Także tak se można popatrzeć.
Co to za czarne? A czemu tu wszystko czarne?
E, bo wszystko takie czarne jest.
Czemu wszystko cza- czarno-białe jest?
Bo to są stare zdjęcia, kochanie.
A czemu?
Chodź stąd daleko, bo tutaj spaść na dół to tragedia.
A to? To nowe zdjęcie.
Murowana. Zejdziemy tymi schodami, będziemy zmierzać w kierunku samochodu. Gdyby się ktoś chciał bliżej przy, przyjrzeć temu parku, Bad Berneck.
A co tam pisze?
I właśnie tu jest ten...
A co tam pisze?
Gdzie? Tu?
Mhm.
Bad Berneck. B A D, nie Burger King.
Burger King? Burger King.
<laughs> Nie, Bad Berneck tam pisze.
A gdzie
To może się tu wybrać i sobie zwiedzić ten park. I nie o to chodziło. No jeszcze rzut na tą górkę naprzeciwko, bo też jest dosyć spora. Ciekawe, czy tam jakieś wejście jest, trzeba by przeczesać gogle. Chociaż w gogle mi nawet tego parku tu nie pokazywało. No tam widzę jakiś znak ktoś wstawił u góry. Pewnie na kamerze tego nie widać, ale
Co to, tato?
to jest mak.
Ale to, co ja wzięłam. To...
No to jest mak. Kwiatuszek maku.
Czy mogę dla mamy dać?
Czerwony. O, i tu jest ale zabronione parkowanie. Możesz go dać dla mamy, dla kogo chcesz. A tutaj kolejny opuszczony jakiś budynek. Bardzo dużo budynków opuszczonych jest tu w okolicy. W tym całym Bad Berneck, tak?
Tato, a czemu, a, a czemu w McDonaldzie takich kwiatków nie ma?
Bo nie ma kto zasadzić. Kolejny jakiś, kurde, nie wiadomo nawet co tu było, ale już jest, będzie budowa jakiegoś apartamentowca, widać.
A czy, a czemu te kwiatki się mak nazywają?
To jeszcze nie sprzedali pewnie mieszkań.
A czemu się te kwiatki mak nazywają?
Tam u góry jest ten hotel, w którym mieliśmy być.
A czemu te kwiatki się mak...
I tam na dole na początku filmu było widać, że też jest jakiś opuszczony hotel.
Tato! Tato!
Co?
A czemu te kwiatki mak się nazywają? Czemu mak?
Czemu się nazywają Mac?
Mhm.
O.
Czemu?
No jak myślisz?
Bo chyba lubią McDonalda jeść.
McDonalda lubią i dlatego się Mac nazywają. Proste, no nie?
I
Tak, to jest chyba ciastolina tu. No, to będzie ciastolina. Tam maszynka jakieś, jakaś do niej. Może na pocieszenie frytki z bekonem z Burger Kinga.
w domu otworzył.
Jakaś nowość. Zaraz je. Mmm, i z serem. Trochę sos serowy.
Ja zjem mój burger.
Ciekawa opcja. No. I double, double steakhouse.
Gdzie twoje?
O. No nie no, na obrazku trochę lepiej wygląda. Nawet widzę, że ser się nie zdążył dobrze roztopić. No są dwa kotlety. Nie za ciekawie to wygląda, ale frytki zacnie.
A co ty masz sosem frytki?
Oho.
Co ty masz sosem? Mogę ja spróbować ten sos?
No pewnie, jak najbardziej. Spróbuj, czy smakują. No.
Bez tego.
To jest boczek. Bez boczku?
Bez tego. Tak, bo ja nie lubię.
No okej.
Ja lubię tylko frytki.
To jest chyba ser jakiś.
Tak.
Mm.
Mm. Spróbuj.
Ja już próbowałem, bardzo dobra. Nie smakuje ci? A tak już wygląda. Po przegryzieniu jest i bekon.
Tylko ser mi smakuje. Ser trochę dziwny, ale też pyszny.
Jest podwójny. Okej. No spory kawałek burgera.
Zobacz, będusiowy burger.
Tak.
<laughs> Bendusiowy burger.
Wszystko, co ugryziesz okrągłego, zamienia się w Bendiego.
A tato, a ja nie miałem takiego.
Mhm.
Takiego.
Smacznego.
Moje z kostami jest lodowymi.
Mhm. Moje też.
Poka minu, czy robi taki głos?
Robi. Muszę przyznać, że Double Steakhouse rewelacja. I te frytki są, kurde, zacne.